Witajcie! Patrzcie, co mam. Wracając z działki, wpadłem do żabki. No i wpadło mi to w oko. No, bynajmniej nie będzie to reklama Nestle czy tam Wedla. Powiem nawet, że chyba będzie to antyreklama. Szukam tak zwanego smaku dzieciństwa, czy raczej utraconego smaku dzieciństwa. No i mieszkając w Stanach, no KitKat chyba był moim ulubionym batonikiem w takiej klasycznej postaci. No i czym się różni KitKat amerykański od polskiego? Patrząc po składzie, jak sprawdzałem sobie na internecie, wydaje się, że niczym. A jednak amerykańskie są lepsze, przynajmniej według mnie lepsze, bo są mniej słodkie. Być może to jest kwestia cukru. No i tu cukier, i tam cukier, ale podejrzewam, że tam jest bardziej używany z trzciny cukrowej, a u nas z buraka. No i w związku z tym nasze batoniki mają więcej słodyczy, no i przez to są bardziej mdłe. No ale zaraz spróbujemy. A jeśli chodzi o inne rozczarowania, no to chyba największe rozczarowanie po powrocie ze Stanów to był ketchup Heinz. Polski mi w ogóle nie smakował. No teraz się już przyzwyczaiłem i uważam, że to jest jeden z najlepszych ketchupów na rynku. Jeszcze chyba Pudliszki. Też ma bardzo dużo pomidorów. Czym się różni polski, czy tam europejski od amerykańskiego? Ano tym, że w naszym tutaj jest cukier, a w amerykańskim jest syrop glukozowo-fruktozowy. No i w tamtych czasach bardziej mi odpowiadał ten smak. Teraz myślę, że jednak taki. Co jeszcze? No, największe z największych rozczarowań to były Smerfy. Jak pierwszy raz usłyszałem dubbing w wersji polskojęzycznej, to, to nie wiem, czy zdzierżyłem obejrzenie pięciu odcinków i sobie dałem spokój ze Smerfami, a też to była chyba moja ulubiona bajka mieszkając w Stanach. Ale spróbujmy, jak smakują te batoniki. To jeszcze ciekawostka, batonik W W. Jak dobrze pamiętam, jak wróciłem, to było w dziewięćdziesiątym trzecim roku ze Stanów, no to nie było KitKatów na rynku, ale wkrótce pojawiła się, no nie wiem, czy podróba, czy na licencji, wedlowska wersja, właśnie batonik W W. No i chyba batonik W W w porównaniu do KitKata może być nawet lepszy, ale spróbujemy tego klasycznego. Ach, oczywiście to wszystko jest tylko pretekst, żeby się uwalić czekoladą. A że mamy tyle różnych wersji, to spróbujemy po jednym listku z każdego. Tylko jak tu otworzyć, żeby opakowanie nie rozwalić za bardzo. Bo w ciepłym poleżały i troszkę się czekolada rozmiękła. Paznokcie obciąłem i nie ma jak chwycić.
Nie, rozerwiemy po prostu. Proszę bardzo. My Break. Czyli to najbardziej klasyczna wersja. No dobry, ale słodki. No to dla porównania. Może W W. Jeszcze jest inna kwestia, czy lubicie takie batoniki na ciepło, czy na przykład w lodówce potrzymać. Ja czasami mam tak, że właśnie preferuję zmrozić czekoladę, a czasami pozwolić jej poleżeć w temperaturze pokojowej. Nie wiem, z czego to wynika, ale raz tak, raz tak. I tak się zastanawiam, czy ten W W jednak nie przypomina bardziej pierwotnej wersji KitKata, bo też jest jakby mniej słodki. Z ciekawostek, króliczek wielkanocny. Jestem ciekaw, czy to jest zwykły batonik, tylko w formie króliczka, czy coś innego wymyślili. No to co, pozbawimy go uszu. No i wygląda, że tutaj nie ma wafelka w środku, są jakieś takie granulki. Hmm. Króliczek całkiem fajny. Że to ewidentnie produkt sezonowy. To chyba będzie trzeba podjechać i zrobić zapasy. Wersja Gold z karmelem. No, wizualnie mi się nie podoba, bo nie przypada za białą czekoladą. No i smakowo też tyłka nie urywa. Ulepek straszny.
Wersja zebra, czyli ciemna czekolada z białą czekoladą. No, czyli tutaj mam nadzieję, że będzie coś w rodzaju czekolady mlecznej. Jak się wymieszają te dwa smaki. Bardzo ładny wzorek. No i ta faktycznie bardzo fajna. I na koniec to cudo. Double chocolate, podwójna czekolada. To już opakowanie dostosowane do tego, żeby nie zeżreć całości naraz. Czy ładnie nam trzyma. Kruchy paluszek waflowy w mlecznej pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent i deserowej dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent czekoladzie. I to jakby lekki posmak kawowy też miało. A kawy w... tutaj... Nie, kawy w składzie nie ma. Hmm. Także według mnie chyba najlepsze to. I jednak wedlowski W W. Chociaż odkąd Wedel już nie jest Wedlem, tylko Lotte Wedel, to też mam wrażenie, że te produkty się troszkę popsuły. I co? I, i na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.